Łatwiej, trudniej przystępować do takiego meczu ze świadomością, gdy naj, ten najgroźniejszy rywal jednak traci punkty dzień wcześniej?
My jesteśmy odporni na te wydarzenia, bo nie ma co ukrywać, że dzieje się to od początku rundy. Pomysł Rekordu, by grać przed nami, wychodzi im jak wychodzi. Wiadomo, jaki jest wydźwięk tych meczów w momencie, gdy tak bezpośrednia rywalizacja toczy się jednak w inne dni. Na pewno ta gra naszego bezpośredniego rywala dzień wcześniej ma spowodować, iż ta presja dnia kolejnego się pojawi. Natomiast tak jak powiedziałem na wstępie, jesteśmy odporni na te wydarzenia i skupiamy się przede wszystkim na dobrze wykonywanej pracy, na powtarzalności i na tym, by doprowadzać sprawy do pozytywnego końca dla Polonii Bytom.
Dzisiaj mecz właściwie od początku taki kontrolowany. Można było zadawać sobie pytanie, w którym momencie te bramki padną. Jedna dość szybko, druga e, właściwie przed przerwą. No i to był taki chyba moment kluczowy, ta druga bramka, bo już później w drugiej połowie cały czas kontrolowaliście to, co się dzieje i tam właściwie trener może mieć takie ewentualne zarzuty, że, że nie było tych kolejnych bramek.
Tak, bardzo dobra gra. Myślę, że jeśli chodzi o całość, to tak możemy to podsumować, ponieważ mamy kilka meczów w dosyć krótkim okresie czasowym za sobą i myślę, że to zarządzanie kadrą, zdrowiem i motoryką tych zawodników wyszło nam tak, jak planowaliśmy. Jesteśmy przede wszystkim zadowoleni z tego, iż te bramki padały, iż Polonia wychodzi zwycięsko, ale przede wszystkim, że zawodnicy są zdrowi, bo to nie ma co ukrywać, jest dla nas bardzo, bardzo istotne. Widać po prostu, iż te decyzje personalne były trafione i ci, którzy mieli nam wygrywać mecze kilka dni temu, to zrobili. Ci, którzy mieli wygrywać je dzisiaj, również to zrobili. I zamykamy klamrą ten okres, bo ten mecz sobotni potraktujemy już absolutnie wyjątkowo, tak jak nigdy.
O Dawida Wolnego chciałem spytać, bo, bo strzela te bramki ostatnio, ale z jedenastek. Dzisiaj trafił do siatki, można powiedzieć, dobijając strzała, więc ten nos snajpera, snajpera był, to trenera jakoś wyjątkowo ucieszyło, czy po prostu wiedział, że, że w końcu te bramki i tak przyjdą?
No, każda bramka dla Polonii Bytom wyjątkowo mnie cieszy. Dawid przede wszystkim jest profesjonalistą, który wykonuje bardzo ciężką pracę na boisku. Ta jego rola na pewno w tej rundzie dość mocno się zmieniła, więc jeśli ktokolwiek miał minimalne pretensje do Dawida Wolnego o to, iż te bramki nie padają, to tę winę biorę ja na siebie, bo po prostu on gra, gra na pewno Dość mocno inaczej niż w tej pierwszej rundzie. Zobrazując to w jednym zdaniu, gra przede wszystkim dla zespołu, by zespół wygrywał. No i widzimy, jaka jest różnica między Polonią w tamtej rundzie, a, a Polonią w tej.
I spinając tak trochę klamrą to, co się wydarzyło ostatnio, ten weekendowy mecz trener mówi, że, że traktuje wyjątkowo, wyjątkowość z racji tego, że już można będzie zamykać pewien etap, chociaż wiadomo, to jest sport, jeszcze tutaj nie można niczego przesądzać, że to się w weekend wydarzy, no ale wszystko jakby w rękach, nogach Polonii Bytom.
My w szatni mamy zaplanowany od początku tak naprawdę czas, w którym chcemy to zrobić. I ta sobota jest tym czasem, który sobie założyliśmy już parę miesięcy temu. I to nie dlatego, iż, iż po prostu ta szansa w sobotę się pojawia, by to, by to zamknąć po raz pierwszy, tylko dlatego, że my od początku to zaplanowaliśmy. Jest to dla nas wielki dzień i, i wyjdziemy na boisko, dając bezwzględnie wszystko, tak jak zwykle, ale na pewno z racji wyjątkowości sytuacji dodamy jeszcze parę procent, by po prostu pokonać Nysę w meczu tutaj na Olimpijskiej.
Rozumiem, że a propos jeszcze tego planowania, to w sobotę wieczór gdzieś na telefony z trenerem raczej nie umawiacie, bo plany będą jakieś, jakieś inne.
Tak, sobotni wieczór mój telefon będzie, będzie miała żona, więc myślę, że ona będzie odbierała wszystkie telefony i kontrolowała te, te rozmowy. Ja zajmę się w tym czasie czymś innym, przynajmniej takie mam plany.
Ze mną jest Tomek Gajda. Tomek, dzisiaj mecz, który wygrywamy dwa do zera, ale z boku przynajmniej tak to wyglądało, że tak naprawdę Polonia Bytom miała naprawdę pełną kontrolę nad wydarzeniami boiskowymi.
No tak, dokładnie, zgadzam się. Gdzieś tam w pierwszej połowie, myślę, pełna kontrola, dwie bramki i tworzyliśmy, tworzyliśmy sobie te sytuacje. Szkoda po prostu, że, że więcej ich nie wykorzystaliśmy. W drugiej połowie mogle, mogliśmy spokojnie strzelić na trzy czy cztery zero i, i zamknąć ten mecz, ale mamy dwa zero, trzy punkty i jest dobrze.
No chyba kluczem była tak naprawdę dominacja środka pola i tutaj e, ja przywykłem do tego, że ty jesteś raczej zawodnikiem ofensywnie usposobionym, a dzisiaj ilość twoich odbiorów naprawdę była e, no, imponująca wręcz.
No tak, założyliśmy sobie, że idziemy mocnym, wysokim pressingiem i nie ma to dla nas znaczenia, czy ktoś jest zawodnikiem ofensywnym, czy defensywnym. Każdy pracuje dla drużyny i to, że ja akurat miałem dzisiaj dużo odbiorów, to, to też zasługa całego zespołu. Dobrze zamykaliśmy te strefy, ja po prostu tą piłkę odbierałem.
Ostatni mecz z Odrą Wodzisław, kapitalne twoje trafienie, wybrane przez kibiców najlepszym trafieniem rundy jesiennej. Dziś no, było blisko powtórki, piłka gdzieś tam po, po, po poprzeczce się pośliznęła.
Tak, to prawda. Właśnie się tutaj śmiałem z Luckiem Zielińskim, bo podszedł do mnie przed meczem i powiedział, żebym powtórzył to uderzenie. No było blisko, niestety poprzeczka, ale myślę, że następnym razem wejdzie.
No i powiedz mi, jakie są plany na sobotę? dziesięć punktów dziś po tym meczu, no i ta próba generalna, to jest najbliższa sobota.
Dokładnie, no plan jest prosty. W sobotę wychodzimy, wygrywamy i cieszymy się z awansu.